Gdzie zostaną złożone znicze i następnie udamy się na cmentarz komunalny, gdzie na mogiłach poległych również złożymy znicze i oddamy im hołd. Myślę, że możemy rozpocząć dzisiejsze uroczystości. Tutaj, jak widzimy, już więzienie carskie zostało zburzone, co prawda przez władze miasta Włocławek, ale ważne, że to się dokonało i proszę o to, żebyśmy rozpoczęli nasz marsz. Ja jadę tam, gdzie trzeba.
Dobra.
Jak?